Większość rolek, jakie wrzucałam na mój Instagram bądź na mój profil na TikToku, było kręcone telefonem Xiaomi jedenaście T Pro. Bardzo fajny telefon, e, polecam. <laughs> Wszystkie zdjęcia e, robię Nikonem D siedemset pięćdziesiąt z obiektywem pięćdziesiąt milimetrów. Tym też sprzętem nakręciłam kilka ostatnich rolek. Bardzo fajnie to wyszło. Z tym, że e, zdecydowałam się na zakup nowego sprzętu. Padło na Sony Alpha siedem trzy. Do tego e, obiektyw Tamrona e, dwadzieścia osiem siedemdziesiąt milimetrów. Całe życie siedziałam jednak w Nikonach. Sama jestem ciekawa. Jak to wyjdzie? Nie wiem. Jeżeli będziecie chcieli się dowiedzieć, jak sobie radzę z tym sprzętem, zostańcie ze mną i kliknijcie obserwuj.